Secret, jak dobrze staniecie, to będziecie wąchać Peter Peter Patripa. Wąchamy mu bebzol. Musicie mieć orangutini ananasini. I wygląda to dziwnie. Więc zacznę mu klepać w ten brzuszek. A mnie gryzie za to, że ja nie wącham brzuszek. Nie gryzę. Orangutini. O.
Orangutini ananasini. Orangutini ananasini. Orangutini ananasini.
A, wszedłem w jego tekstury. Jak nas widzi Trippi Troppi Troppa Tripa. Jakiś blisko. Ja mu naprawdę wchodzę w tekstury, cholera, co jest? Dobra, kończę zabawę. Wej, webzonka, oj, co jest? Dobra, pa, żegnam was. Jeszcze raz.
Orangutini ananasini.